Cześć, witam Was na kanale Convers Vlog. Jesteśmy w mojej kuchni. Poza zajmowaniem się ogrodem, działką moją, lubię gotować. A przy okazji gotowania weekendowego śniadanka postanowiłem, że podzielę się z Wami moim autorskim przepisem na owsiane placki z cukinii. Tak, dokładnie, owsiane placki z cukinii. Dosyć fajny, szybki, lekki przepis. Myślę, że każdemu z Was się spodoba. Fajna alternatywa dla placków ziemniaczanych, których jakby nie było na śniadanie, to raczej nie polecam. A te fajne są leciutkie placuszki, chrupiące, do jakichś dodatków mm, wytrawnych w sam raz. Także jak wykonać te placki? Po pierwsze, na Cookidoo, to jest aplikacja do obsługi Thermomixa, możecie znaleźć ten przepis. W zasadzie jest już aktywny. Postaram się podlinkować w opisie. Jeżeli się nie uda podlinkować, bo jeszcze tego nie robiłem, wrzucę po prostu pełen przepis, który będzie można wykorzystać również nie tylko w Thermomixie, ale i w zwykłym blenderze, jakim możecie posiadać w domu. Dobra, to jak wygląda temat? Hmm. Placki owsiane z cukinii. No jak sama nazwa wskazuje, główne elementy to są płatki owsiane, w tym przypadku górskie błyskawiczne, cukinia, jest to młoda cukinia, takie trzydziestocentymetrowe małe cukinie można już dostać w zasadzie na straganach. Dwa ząbki czosnku, mała cebulka, dwa jajka, trochę mąki pszennej, pieprz, sól, majeranek. No jak ktoś majeranku nie lubi, można zastąpić inną przyprawą, aczkolwiek ja uważam, że majeranek jest tu idealny. No i oraz mleko. Jak przyrządzić takie placki? Pokażę Wam na przykładzie akurat Thermomixa, ponieważ mam dodany przepis i będzie mi łatwiej. No to co? Do dzieła. W pierwszej kolejności, nieważne czy używacie Thermomixa, czy też zwykłego blendera, należy nasze płatki owsiane nieco rozdrobnić do takiej formy bardziej łączystej. Jak widzicie, tu mamy pełne ziarna, także trzeba wrzucić te płatki i po prostu chwilę je tam pomielić. Zaraz Wam pokażę, jaka konsystencja powinna być. Jak widzicie, konsystencja jest już taka bardziej mączysta. Gdzieś tam jeszcze są takie grubsze frakcje, to jest fajne, ale nie musi być to na idealnie gładko, tak jak mąka pszenna. Po prostu trzeba to ziarno rozbić, żeby szybciej nam się przyrządziło, tak jakby nie. Dobra, kolejnym krokiem będzie dodanie następnych składników. W tym przypadku cebula oraz czosnek. Cebulę mam już pokrojoną, nawet do blendera warto ją przekroić na ćwiartki. Ząbki dam całe, aby po prostu nam się szybciej zblendowały. I teraz za pomocą właśnie blendera trzeba jeszcze raz to przemielić. W Thermomixie są to cztery sekundy. Kolejnym krokiem jest dodanie do misy naszej cukinii, e, młodej cukinii. Ja to mówię młoda cukinia i taką lubię używać, ponieważ e, ma taką dosyć małą średnicę, wystarczy ją po prostu na plastry pokroić. Zresztą nie jest aż tak nasączona wodą, ma dużo tego miąższu jeszcze. A to akurat w przepisie na placki, no to nie jest wskazane, żeby tu dużo płynu było, ponieważ o te placki będą nam się przypalały przy smażeniu. Dlatego wrzucam tą cukinię. Następnie dodaję dwa jajka. Akurat średnio przyjmuję gdzieś tak jedno jajko na cukinię. Jeszcze kawałek cukinii został. Następnie dodaję już mieszankę przypraw w moim przypadku, czyli majeranek, pieprz i sól. Dodaję troszkę mąki pszennej, żeby nam tu wszystko fajnie związało. I na koniec mleko. Tak, kiedy mamy wszystkie składniki dodane, zamykam misę i uruchamiam blender. Jest to najpierw, ja w przypadku takich większych kawałków cukinii ustawiam więcej obrotów na jakieś piętnaście sekund, gdzieś na piątkę, może szóstkę nawet, a później, żeby to się wszystko jeszcze fajnie wymieszało, z dwadzieścia sekund na trójeczce. Mówię cały czas o przypadku Thermomixa. Ok. Jeszcze dam dwadzieścia sekund na trójce. I w zasadzie ciasto na placki mamy gotowe. Może się wydawać nieco lejące, ale uwierzcie mi, za pięć minut, trzeba chwilkę poczekać, żeby postało, to wszystko się fajnie nasiąknęło. Te płatki wciągną płyn, mąka już uwolni gluten i to ciasto nieco się zagęści. Dlatego też pisałem, żeby nie używać zbyt dużych cukinii, które już mają naprawdę dużo wody, co by nam to spowodowało, że to ciasto byłoby lejące strasznie. No co, ja przeleję ciasto i za chwilę się widzimy.
No jestem z powrotem. Minęło jakieś dziesięć minut. W tym czasie yy, nieco uprzątnąłem, przygotowałem patelnię. Taką wyższą, żeby mi tu nie chlapał tłuszcz. Yy, nalałem nieco oleju na tą patelnię. Tutaj możecie zobaczyć, już rzuciłem kawałek, yy, troszeczkę ciasta, żeby zobaczyć, czy już jest odpowiednia temperatura. Yy, ciasto, które wykonałem w międzyczasie, zagęściło się fajnie. Tak jak wspomniałem, no mąka puściła gluten, płatki owsiane, przez to, że zmielone, szybciej naciągnęły tą wilgoć i całość się zagęściła. I teraz następnym krokiem jest właśnie posmażenie tych placków. Tutaj już widać, że ciasto fajnie skwierczy na oleju, więc możemy przekładać te placki. Ja porcuję to taką łyżką, zwykła łyżka stołowa, i wrzucam takie po prostu małe placuszki bezpośrednio na patelnię. Jak ktoś woli większe placki, można większe, tylko że one już będą, podejrzewam, mniej chrupiące i trochę dłużej będą musiały się smażyć. O, myślę, że tyle placków akurat będzie. I te placki dosyć szybko się smażą, gdzieś tak po dwie minutki z każdej strony. No taka porcja yy, z tych składników, które zobaczycie w opisie, no myślę, że spokojnie na, nawet na sześć osób do śniadania starczy. Ja akurat zrobiłem tego ciasta nieco więcej, ponieważ sobie dojemy te placki na kolację. W międzyczasie zachęcam Was do subskrypcji kanału. W ostatnim czasie trochę nowych osób przybyło. Siema wszystkim. I od razu Wam powiem, że około stu subskrybentów w ostatnim czasie, jak pozyskałem, wpłynęło na to, że tych wyświetleń filmów jest od razu dużo, dużo więcej. Statystyki YouTube'a nie kłamią i w zasadzie dwukrotnie zwiększyła się ilość wyświetleń filmów w ostatnim czasie. Także subskrypcje mają bardzo duże znaczenie, przynajmniej dla mnie. Jeżeli chcecie oglądać moje filmy, chcecie, żeby było ich coraz więcej i coraz lepszej jakości, pomóżcie mi rozwijać kanał. I jeżeli tak oglądacie te moje filmy, dajcie tego suba, kliknijcie dzwoneczek, przy okazji będziecie mieli powiadomienia o nowych odcinkach. I przy okazji, jeżeli Wam się podoba taki format, być może format, który jeszcze ewoluuje, aczkolwiek takie gotowanie w moim wydaniu, dajcie znać, bo naprawdę mam bardzo dużo i swoich patentów na potrawy i też mam fajny zapas przepisów na przetwory i też taka seria na pewno powstanie. Wszystkie warzywa, które będę zbierał, będę w jakiś sposób chciał przechować, żeby dłużej Tak jakby nadawały się do spożycia. I będę wykonywał na zimę przetwory. Część przepisów to są przepisy, no nie powiem, że stare, ale przepisy takie nietypowe, podejrzewam, szczególnie dla, dla Was mogą być, ponieważ są to przepisy tak z Ukrainy. I nie będę tego nagrywał, dlatego że temat Ukrainy jest teraz modny, a dlatego po prostu, że mam fajne przepisy z tamtych rejonów i są naprawdę smaczne. Testowałem wykonanie niektórych przetworów właśnie w ubiegłym sezonie. Częściowo ze swoich warzyw, częściowo z kupnych, bo nie miałem wystarczającej ilości, ale powiem Wam, petarda. Komu nie dałem tam, żeby poczęstować tych, tych sałatek jakichś, to powiem Wam, był zachwycony i wykonując, nie wiem, tam mieliśmy chyba z pięćdziesiąt może, albo i sześćdziesiąt słoików wszystkiego. Tak naprawdę nic nie zostało do tej pory, <laughs> mam tylko słoik buraczków. Także naprawdę polecam i przy okazji zapowiadam, że taka seria mała będzie miała miejsce. A w międzyczasie nasze placuszki już powoli kończą się smażyć. Jak widzicie, tutaj fajny taki złoty, nawet taki już brązowy kolor mają. Ja wolę takie mocniej przypieczone, one są wtedy takie fajne, chrupiące. Nie mówię, żeby je popalić, nie? Na gazie, ale tak, żeby po prostu były fajnie przyrumienione. I mówię, dosłownie tutaj można po czasie filmu popatrzeć. cztery minutki w sumie jeszcze tutaj obrócę raz, żeby dopiekła się tamta strona. O, te już są idealne z tej strony. I mogę ściągać z patelni. I tak oto prezentują się placuszki. Degustacji nie będę nagrywał, bo są gorące, ale musicie mi wierzyć na słowo. Są przezarąbiste. Zachęcam do wypróbowania przepisu i podzielenia się swoją opinią albo na Cookidoo, jeżeli będzie taka możliwość, albo w komentarzach. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!